Witam wszystkich, nazywam się Anny. W tym filmie chcę podzielić się moimi doświadczeniami z używania Colladiox Pro przez ponad 2 miesiące i mam nadzieję, że pomoże Ci to zdecydować, czy warto go kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić Colladiox Pro, bądź bardzo ostrożny co do strony internetowej, z której go kupujesz, ponieważ w internecie jest wielu oszustów sprzedających fałszywe produkty. Aby Ci pomóc, zostawię oficjalną stronę Colladiox Pro poniżej w opisie tego filmu i pierwszym komentarzu. Tylko na oficjalnej stronie można kupić oryginalny produkt. Postanowiłem więc kupić Colladiox Pro, ponieważ trudno mi było robić proste rzeczy w ciągu dnia, z powodu dużego bólu stawów, i trudno było robić takie rzeczy, jak jazda na rowerze, zabawa z dziećmi i inne rzeczy. Już czułem się bardzo źle, więc postanowiłem spróbować. I zasadniczo Colladiox Pro zawiera wiele witamin i innych związków, które służą do leczenia stawów naszego ciała. Eliminuje stany zapalne, przywraca chrząstkę i kończy obrzęk. To znacznie poprawiło mój nastrój i pewność siebie w najczęstszych momentach mojego dnia. Stosując Colladiox Pro pozbyłem się tych problemów w ciągu jednego miesiąca, a także sprawiłem, że moje ruchy stały się znacznie bezpieczniejsze, bez bólu i stanów zapalnych, co sprawiło, że byłem bardzo szczęśliwy i zadowolony z moich wyników. Była to najlepsza inwestycja, jaką w siebie zrobiłem. Byłem bardzo niezdecydowany co do zakupu Colladiox Pro, ale kiedy wszedłem na stronę internetową, zobaczyłem, że ponad 20 tysięcy osób korzystało z Colladiox Pro, a wyniki były dość niezwykłe, więc pomyślałem, że to może zadziałać również dla mnie. To, co naprawdę spodobało mi się w Colladiox Pro, to fakt, że jest on w 100% naturalny i bardzo prosty w użyciu. Jeśli będziesz go używać prawidłowo, będziesz w stanie pomóc w odbudowie chrząstki, pozbyć się bólu i obrzęku oraz nie będziesz już potrzebować tak wielu leków, a wszystko to poprawi Twój dzień, jeśli chodzi o wykonywanie obowiązków, pracę i zabawę z rodziną. Przyznaję, że stosunek kosztów do korzyści jest bardzo dobry i atrakcyjny, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia, operacji i zabiegów w klinikach. Spędziłem lata z tym problemem i skończyłem pozbawiając się wielu dobrych chwil z rodziną, a także dyskomfortu związanego z bólem podczas zimnych okresów. Teraz, po zakończeniu kuracji Colladiox Pro, czuję się znacznie lepiej i jestem zadowolony z rezultatów w moim nowym życiu. Colladiox Pro jest tak dobry i udowodniono klinicznie, że działa bez względu na wiek, stan zdrowia lub nasilenie problemu. Tylko ci, którzy przez to przeszli, wiedzą, jakie to straszne, a ja bardzo martwiłam się tym moim problemem, budząc się rano z złym samopoczuciem i silnym bólem. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewna, że nie byłoby mnie stać na drogie leczenie, ale dzięki Colladiox Pro wszystko jest już w porządku. Uważaj na to, co mówią w internecie o Colladiox Pro, mówiąc, że bardzo szybko uzyskasz wyniki, podczas gdy w rzeczywistości zależy to od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą potrzebować więcej czasu, aby zobaczyć wyniki, to jest nie dzieje się to cudownie, musisz wykonać właściwą kurację przez co najmniej miesiąc, aby uzyskać znaczące wyniki. Ale ostrzegam ponownie, należy bardzo uważać na oszustów w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty ze zmienionymi formułami, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić zdrowiu. Oficjalną stronę Colladiox Pro zostawię poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że pomogłem Ci z tym filmem, a jeśli pomógł Ci zostawić polubienie i podzielić się nim z kimś, kto chce poprawić swoje zdrowie, uściski i do zobaczenia wkrótce.